Matki Bożej w Neapolu. To był rok 1608, kiedy wielki czciciel Maryi, Juliusz Mancinelli, wychwalał Maryję różnymi tytułami i w pewnym momencie słyszy: a czemu mnie nie nazywasz królową Polski?
Włoski jezuita.
Włoski jezuita w Neapolu w 1608 roku. I ten, kiedy usłyszał te słowa, że Maryja chce być nazwaną królową Polski, jako 70-letni zakonnik wybrał się pieszo do Polski, żeby zobaczyć tę ziemię, którą Maryja jest królową. A kiedy przybył w 1610 roku na Skałkę, by powiedzieć to królowi, by powiedzieć to władzom kościelnym, Matka Boża, kiedy był w świątyni, znowu mu się objawiła i powiedziała, że ona kocha ten naród, bo ten naród kocha ją. To są synowie, których ja szczególnie umiłowałam.